Z Kaczym poznaliśmy się w 2011 roku, gdzie zaraz po przyjściu do jednostki trafiliśmy na kurs dla operatorów zespołów bojowych jednostki wojskowej GROM. Zawsze całkowicie oddany sprawie, wyróżniał się tym, że wszystkiego, czego się podejmował, najpierw dopracowywał do perfekcji, a potem zawsze dokładał jeszcze coś od siebie, aby było lepiej, szybciej i sprawniej.
Kaczy to oficer, który udowadnia nam każdego dnia, że wszystko jest możliwe. Służył w dwóch najlepszych jednostkach specjalnych w Polsce, w jednostce wojskowej komandosów i w Gromie. Jego droga to od szeregowego do oficera. Jego motto każdego dnia: kolejny dzień, kolejne wyzwanie. Dla mnie jest jak booster i każdego dnia ładuje akumulatory wszystkim, którym brakuje pary.
Niesamowicie uparty, bardzo ambitny. Proces szkolenia strzeleckiego, jaki przeszedł w jednostce, zainspirował go do tego, żeby stworzyć instrukcję szkolenia ogniowego i snajperskiego. Wszędzie miał wizję tworzenia, planowania i organizacji. Wystarczy mu pozwolić działać w nieskrępowany sposób, aby w krótkim czasie przekonać się, co może zdziałać siła charakteru i misja tworzenia.
Ja tak myślę na poziomie taktycznym, operacyjnym, ale jest jeszcze to takie myślenie strategiczne i właśnie każdy to ogarnia strategiczne myślenie, tak? Dlatego ja sobie bardzo cenię ludzi, o których mogę się czegoś nauczyć i Kaczy jest między innymi takim człowiekiem. Ma to wszystko fajnie pokładane, ale trzeba się uczyć od ludzi, którzy coś potrafią więcej niż ty sam.
Kurs podstawowy w jednostce wojskowej GROM, drugi w mojej karierze wojskowej, gdzie wydawało mi się, że coś strzelam. W tamtym czasie wprowadzano bardzo trudne i dynamiczne strzelania. Jedno z nich to tak zwane 1 to 5, polegające na wystrzeleniu 15 sztuk amunicji w czasie 3 sekund do 3 celów. Było to szczególnie trudne, dlatego że używaliśmy fabrycznego sprzętu. Pomyślałem sobie wtedy, że fajnie jakby istniało urządzenie, które kompensowałoby odrzut i podrzut broni, jednocześnie pozwalając zbijać czas. Drugi impuls do stworzenia Gunfightera pojawił się, jak zostałem bryczerem na zespole bojowym. Wtedy dużo pracowaliśmy na różnego rodzaju środkach transportu, autobusach, pociągach, samochodach. Brakowało mi małego, sprytnego urządzenia do zbijania szyb i walki w bliskim kontakcie, dlatego że nie zawsze posiada się z sobą chuligana czy inne alternatywne urządzenie wyłomowe. Te dwa różne doświadczenia zaowocowały po latach i tak powstał GUNFIGHTER. Myśląc o nim, starałem się, żeby był ultralekki, pracował z oryginalną sprężyną powrotną na różnego rodzaju amunicji i pasował do kabury, którą standardowo na wyposażeniu posiada żołnierz.
Tactical Pistol Muzzle Device Gunfighter. Już to mamy. Ultralekkie urządzenie powodujące redukcję odrzutu i podrzutu broni. Oprócz tego może być wykorzystane w służbach do kruszenia różnego rodzaju szyb oraz w walce w bliskim kontakcie. Poprzez to, że zabezpiecza końcówkę lufy, nawet jak uderzymy w jakąś twardą powierzchnię, nie będzie nam powodować zacięć. Do tego działa z amunicją popularną na polskim rynku, oryginalną i elaborowaną, z oryginalną sprężyną oporopowrotną. Także robimy pierwszy teścik. Wow. Ja myślę, dobra, okej. Ja muszę to pokazać, wyciągnąć, nie? Dobra.